Cześć, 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 siemanko, Williamek to ja i witam was w pierwszym odcinku ze Star Wars Battlefront dwa. Kupiłem na przecen, na przecenie grę um, i jestem z tego dumny, bo to jest świetna gra, w której y, już ja przez nią mam w trzech miejscach lekko złamane biurko, więc dzisiaj sprawdźmy, czy nie złamie go całkowicie na trybie bohaterowie i złoczyńcy, jeżeli w ogóle się włączy, bo trochę on działa u mnie losowo. Także bez żadnego przedłużania zapraszam do oglądania i trzymajcie za mnie kciuki, żebym sobie biurka dzisiaj nie rozwalił. Działa! Niesamowite! Dobra. Biorę wkurzonego Jedi'a. Nie no, żeby nie było, ja wiem, jak się oni tam nazywają, nie tak... Co to było? Co to było? Ej, co to było? Ja mam jakiegoś dasha? Ja jeszcze, ja ogólnie nie rozpracowałem jeszcze do końca kontrolek w tej grze. No. Grievous! Jeszcze się... Pulpeti się dokleja jeszcze, no. Jak we mnie wszyscy wjeżdżają, to jak ja mam to zrobić? Najmniej oby. Jak ktoś w to już gra, proszę, żeby mi rozpisał y, kontrole wszelkie. Ja mi się nie chce w ustawienia wchodzić i chcę mieć w końcu jakąś interakcję z wami, no kurde.
Grievous przynosi bohaterów ziemi, zadając ostatni cios w tej walce.
Kurna! Nareszcie ciemna strona! <laughs> Jak fajnie. Okej. Okej, okej, okej. Gołty, gołty. Gołty, gołty, kurna, gołty. Jesteśmy ugotowani.
Na udeptanej ziemi, którą lubić może tylko Jabba, powstaną legendy, a potem polegną, bo inne legendy zechcą je zabić.
Nie gadaj! Czy ktoś cię, robocie, droidzie, pytał o zdanie? Chyba nie. Get out!
Źli strzelają pierwsi.
Aaaa!
Już przegrałem.
Ty, ja słyszę kogoś za sobą! Shut the fuck up! Shut up! Shut up!
Yoda. Co jak ja tej żaby nie lubię, jej, ją ledwo widać.
Zabieram cię.
Zostaw mnie w spokoju! Zostaw mnie!
Czekaj.
Get the fuck out. On też umie piruety. On też robi piruety.
Taka siła.
No nie, nawet...
Aby walczyć powróciłeś?
A po co?
Znałem pełnej porażki.
Wy sobie tutaj będziecie gadać czy walczyć? Ja chyba na nim mam najwięcej tego. Na nim mam chyba największy poziom.
Zabieram ciebie.
Ja, ja, ja jasną stroną mocy nie umiem grać.
Wyduszę.
Fuck! Potrzebuję psychologa. Ma ktoś dobrą namiarę? Może być nawet wirtualny. Nie! Yoda! Leave me alone, you green frog. Zostawisz ty mnie? Jezu, on mnie prześladuje! Pewnie, ze wszystkich stron mnie... O kur... <laughs> O nie. O nie. Chyba działa. Działa.
Spróbuj jeszcze raz, laserowym.
Też tak potrafię dusić. Jak ty w prime. Co? No zesram się.
Wyczuwam to. Nie miej złudzeń. Umysły zawsze
Ciubaka. Nareszcie kogoś zaciukałem. O! O! Ty! Ja zaraz Yodę zarąbię! Proszę! Don't hide from me! No i się uleczył.
No i się uleczył. Ja się powinienem leczyć. No, <laughs> ty! No pewnie, nie no pewnie, pe, pe, proszę bardzo.
Dajcie się!
To jest te honorowe, e, honorowe walki Jedi? Tak? To jest ten cały kodeks? Zamknij się, Obi-Wan. Nie komentuj!
Jej zła drużyna wychodzi na prowadzenie.
Story time. Miałem w ogóle ducha, poltergeista w domu, bo on stukał mi, pukał. Ale się udało go pozbyć.
Tak wielu.
Nie doleciał jeszcze, dobra, to trzeba, trzeba wymaksować.
Wybraniec wybrał mnóstwo ofiar. Kenobi wyciąga igiełki śmierci.
<laughs> To dobra, to dobra.
Obi-Wan Kenobi udowadnia, że triumf jest jego specjalnością.
Od razu lepiej. Biegnę za wszystkimi, bo nie wiem gdzie iść.
Bronić tych pozycji za wszelką cenę! Rebelianci nie mogą...
O, o, What the? Czekaj! Czekaj! Za mną są! Już ta republika. Są. Wleciał! Trafiony, trafiony, dobra. Strzelać, strzelać! Czekaj, bo nie widzę dokąd. Tu coś się dzieje niby. A, nie mogę tu wejść. O!
Lord Palpatine zaszczycił nas obecnością.
Juhu! Lord Palpatine?
Ruszać się, osłaniam was!
Aha.
Wokół Lorda Vadera na pewno zwyciężymy!
O, Vader!
Kurwa, podchodzą, otwierają, zamykają. Zostawcie te drzwi! Dało się. O, wejdę. Siema. Bram, bram, bram. Gdzież to lepiej idzie? Widzisz, widzisz, wi ale widzisz? Nie dało się zauważyć już. Czwarty jestem! Let's go! <laughs> Dobra, dawaj jeszcze raz. Ciężki strzelec, słuchaj. Wybierz go! Wybierz go! No. Wywalasz mnie jeszcze? Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że się podobało i jeszcze mnie wywaliło. I widzimy się, jak wypuszczą mnie z zakładu psychiatrycznego. Cześć!